Prowadzisz restaurację? Organizujesz przyjęcia okolicznościowe? Poświęć dziesięć minut i dodaj lokal do naszej bazy. Co dzięki temu zyskasz? Obecność w serwisie jest bezpłatna. Twój lokal znajdzie się w zacnym gronie lokali zajmujących się organizacją przyjęć okolicznościowych. Zyskasz dostęp do nowego grona osób szukających miejsca na swoje przyjęcie okolicznościowe. Twoja pozycja w Google wzrośnie. Klienci łatwiej odnajdą Twój lokal w internecie. Nie są to rezerwacje online, menadżer, właściciel ma pełną swobodę działania, to on o wszystkim decyduje. Minimum pracy. Wystarczy dodać lokal i czekać tylko na zapytania od klientów. Klienci na pewno docenią nowy kanał komunikacji. A co najważniejsze, nie musisz z nami podpisywać żadnych umów. Możesz zrezygnować w każdej chwili. Party list. Bądź tam, gdzie twoi klienci.